Rak płuca to jest, to nie jest jedna choroba, tak? Najogólniej możemy podzielić pacjentów, u których rozpoznajemy raka płuca, na chorych, u których rozpoznaliśmy niedrobnokomórkowego raka płuca i ci będą dominować, oraz na chorych, u których rozpoznajemy raka drobnokomórkowego płuca. I ja tą prezentację podzieliłam na dwie części, ponieważ zarówno w odniesieniu do niedrobnokomórkowego, jak i do drobnokomórkowego raka płuca mamy postęp, o czym będę chciała Państwu e, powiedzieć. Przez wiele lat jedyna możliwość, jaką mieliśmy u pacjentów z rozpoznaniem zaawansowanego niedrobnokomórkowego raka płuca, to była kwalifikacja do chemioterapii. Zwykle kwalifikowaliśmy chorych do dwulekowej chemioterapii opartej na pochodnych platyny z jakimś dodatkiem. Jeżeli chory był w gorszym stopniu sprawności, mógł otrzymać monoterapię i po progresji również jeden z klasycznych cytostatyków. Jakie były wyniki tego leczenia? Pozostawiające wiele do życzenia. Średnio chorzy od rozpoznania choroby do śmierci żyli około dwunastu miesięcy. Postęp, jaki się dokonał w pierwszej kolejności, wskazał cele dla terapii ukierunkowanych molekularnie i to, co Państwo w tej chwili widzicie, to są leki, które mamy w Polsce refundowane i pacjenci otrzymujący leki ukierunkowane molekularnie z kilku grup, jak Państwo widzicie, mają szansę na kilka lat przeżycia i my to widzimy nie tylko w doniesieniach literaturowych, ale również w praktyce klinicznej. No i druga grupa leków, która zmieniła rokowanie naszych pacjentów, to są właśnie immunologiczne punkty, inhibitory immunologicznych punktów kontroli. Mamy w tej chwili w Polsce dostępne trzy leki: atezolizumab, nivolumab i pembrolizumab. Gdzie jest dla nich miejsce w praktyce klinicznej? W Polsce na dziś sytuacja wygląda tak, że u chorego, u którego mamy wysoką ekspresję receptorów P D L jeden, to są te takie najmocniej zbadane i najlepiej udokumentowane czynniki predykcyjne dla tej terapii, możemy zastosować pembrolizumab. U wszystkich pozostałych pacjentów jedynie immunoterapia po niepowodzeniu pochodnych platyny czy innej chemioterapii, czyli nivolumab lub atezolizumab. Ja w tej prezentacji skupię się na pierwszej linii leczenia, ponieważ tutaj dzieje się najwięcej i tutaj widzimy, że dodanie immunoterapii do chemioterapii może jeszcze zmienić losy tych chorych. Natomiast czy ta immunoterapia stosowana u pacjentów z wysoką ekspresją receptorów P D L jeden poprawia rokowanie? Znacząco tak. Jak Państwo widzicie, to jest wynik badania rejestracyjnego, które pokazuje, że znacząco wyższy odsetek pacjentów, u których zastosowano na dzień dobry pembrolizumab, żyje rok i dwa lata, aniżeli tych, u których stosowano chemioterapię. Mamy również znaczącą różnicę w medianach czasu przeżycia całkowitego. Jest tylko jeden problem, ta wysoka ekspresja receptorów P D L jeden wymagana do kwalifikacji do tej terapii występuje u około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent wszystkich naszych pacjentów, co oznacza, że siedemdziesiąt procent chorych nie ma szans na taką terapię. I drugi lek to są doniesienia z Europejskiego Kongresu z jesieni ubiegłego roku, atezolizumab, podobna konstrukcja i podobne wyniki, również znacząca przewaga immunoterapii stosowanej jako pojedynczy lek nad chemioterapią u chorych, u których była wysoka ekspresja. Czy można te wyniki jeszcze poprawić? Mówiąc inaczej, czy jest sens dodawać do immunoterapii chemioterapię i czy to działa? Najprościej mówiąc, Dołączenie chemioterapii do immunoterapii ma spowodować, takie są podstawy teoretyczne tego leczenia skojarzonego, zwiększoną aktywację układu immunologicznego poprzez to, że pod wpływem chemioterapii dochodzi do bardzo dużego uwalniania antygenów nowotworowych. No i bardzo krótko przekażę Państwu, pokażę Państwu kilka badań, które stały się podstawą do rejestracji takich schematów skojarzonych. Mamy badanie z atezolizumabem w połączeniu również z lekiem antyangiogennym. Jak Państwo widzicie, taki schemat skojarzony, czyli immunoterapia, chemioterapia i lek antyangiogenny, to jest ten środkowy słupek, znacząco zwiększył odsetek odpowiedzi na terapię, jak również poprawił czas wolny od progresji choroby i widzimy tutaj różnicę w medianie, widzimy tutaj znacząco wyższy odsetek pacjentów, którzy żyją bez progresji po pół roku czy po roku od rozpoczęcia terapii i widzimy również przewagę, jeśli chodzi o wydłużenie czasu przeżycia całkowitego. Widzimy różnicę w medianach i w odsetkach chorych przeżywających wiele miesięcy. Interesujące i z praktycznego i klinicznego punktu widzenia były obserwacje autorów tego projektu, które mówią, że pacjentami, którzy odnoszą znaczącą korzyść z zastosowania takiej skojarzonej terapii, byli chorzy, o których my wiemy, że bardzo źle rokują. To są pacjenci z przerzutami do wątroby i tutaj widzimy redukcję ryzyka zgonu w tej podgrupie chorych znaczącą. Korzyść odnieśli również pacjenci ze zmianami molekularnymi, z mutacją w genie E G F R, w rearanżacją w genie A L K. To są pacjenci, u których my jak na razie immunoterapii nie stosujemy, a to badanie pokazało, że być może u tych chorych schemat skojarzony poprawi wyniki leczenia. Mamy kolejne dwa badania, to jest już inny lek, pembrolizumab, dwa bliźniacze badania, mamy osobne badanie dla raka płaskonabłonkowego, osobne dla niepłaskonabłonkowego. Najogólniej można powiedzieć, że ich prosta konstrukcja była taka, chorzy otrzymywali cztery cykle chemioterapii w połączeniu z pembrolizumabem lub placebo, mniej więcej dwa lata terapii w założonej. Jakie wyniki? Jeśli spojrzymy na redukcję ryzyka zgonu, to ona dotyczyła wszystkich analizowanych podgrup, niezależnie od wieku, płci, stopnia ekspresji receptora P D L jeden. Widzimy również znaczącą poprawę w medianie czasu przeżycia całkowitego i poprawę, zwiększenie odsetka chorych, którzy przeżywali ogółem albo bez progresji po roku obserwacji. Oczywiście widzimy, że różnice, jeśli chodzi o czas przeżycia całkowity, stopień ekspresji receptora P D L jeden miał znaczenie, ale ogólnie można powiedzieć, że wszyscy chorzy odnieśli korzyść i to jest sprzed kilku tygodni aktualizacja tego badania. Widzimy, że ci pacjenci, którzy mieli bardzo wysoką ekspresję, mają się najlepiej, więc to jest dość mocny czynnik predykcyjny. Na dolnych, o, te dolne krzywe natomiast dotyczą pacjentów w zasadzie bez ekspresji tego receptora i widzimy również, że oni odnoszą korzyść z pembrolizumabu dodanego do chemioterapii, ale ta korzyść już nie jest taka spektakularna. I autorzy aktualizacji tego badania dokumentują również fakt skuteczności leczenia skojarzonego u pacjentów, u których obserwowano wyjściowo przerzuty do wątroby. Mówiłam o tym, że to jest bardzo zły czynnik rokowniczy, jak również u pacjentów, u których stwierdzono na dzień dobry przerzuty do mózgowia. To również jest zły czynnik rokowniczy.
Oczywiście wyniki uzyskiwane w tych podgrupach chorych nie są tak dobre jak u pacjentów, u których tych przerzutów wyjściowo nie było, ale widzimy, że część tych chorych przynajmniej ma szansę na korzyść kliniczną. No niestety to leczenie nie jest wolne od działań niepożądanych i te schematy skojarzone są obarczone wyższym ryzykiem powikłań, w tym również istotnych klinicznie, i wyższym ryzykiem zakończenia przedwczesnego terapii, o czym należy pamiętać. I badanie z rakiem płaskonabłonkowym. Tutaj jak spojrzymy na mediany czasu przeżycia całkowitego, to widać, że to jest inna choroba. W raku gruczołowym te mediany przekraczają dwadzieścia miesięcy, w raku płaskonabłonkowym nie. To są dwa różne typy histologiczne o dwóch różnych przebiegach klinicznych, ale podobnie widzimy, że wszyscy pacjenci analizowali, odnieśli korzyść z zastosowania terapii skojarzonej i to widać również, jeśli chodzi o odsetek chorych, który przeżywa rok od rozpoczęcia terapii. Wczoraj zakończyło się ASCO, niestety w tym roku wirtualne, ale zaprezentowano wyniki dość ciekawego badania w swojej koncepcji i również ciekawych wyników. To są wstępne wyniki, ale pokazujące poprawę rokowania. Badanie, które skonstruowane było następująco: dwa cykle chemioterapii dołączone do dubletu immunoterapii. Mamy nivolumab w połączeniu z ipilimumabem w porównaniu z klasyczną chemioterapią opartą na pochodnych platyny, cztery cykle. Jakie wyniki? Uzyskano korzyść zarówno w zakresie wydłużenia czasu wolnego od progresji choroby, jak i czasu przeżycia całkowitego. Więc być może to jest jakaś ciekawa koncepcja, zmniejszenie liczby schematów chemioterapii konwencjonalnej, ale podwójne blokowanie immunologicznych punktów kontroli. Niestety również oczywiście nieco wyższa toksyczność. Podstawowe pytanie takie praktyczne, które sobie zadajemy, kiedy staje przed nami pacjent i widzimy na ten jego P D L jeden, to jest taki. Jeżeli u chorego mamy wysoką ekspresję P D L jeden, to czy wystarczy monoterapia? Od tego zaczęłam. Pamiętacie Państwo to badanie z pembrolizumabem i drugie z atezolizumabem. Czy jednak trzeba łączyć z chemioterapią? Um, Wydaje się, że dodanie chemioterapii u pacjentów, u których mam wysoką ekspresję receptora P D L jeden, nic nie daje. Proszę zobaczyć na tą tabelę. To są dwa pierwsze badania z monoterapią. Mamy e, odsetki chorych, którzy przeżywają rok, sześćdziesiąt kilka, siedemdziesiąt, a to są badania z chemioterapią. Nie ma tutaj różnic. Redukcja ryzyka zgonu podobna. Oczywiście porównywanie median jednej z drugą nie ma sensu, więc uważa się, że jeżeli chory ma wysoką ekspresję receptorów P D L jeden, immunoterapia jako sama wystarczy. A co z chorymi z tą niższą ekspresją? No tu jest cały czas kwestia dysku-, dyskutowana i dyskusyjna. Pokazałam Państwu wyniki kilku badań, z których wy-, wynika, że de facto wszyscy pacjenci odnosili korzyść, ale trzeba pamiętać o tym, że badania kliniczne no, rządzą się swoimi sprawa, prawami. Tam są idealni pacjenci, szczególnie dobrana populacja. W realnej populacji, którą my leczymy, może to wyglądać nieco inaczej. Za chwilkę jeszcze do tego wrócę. Natomiast niewątpliwie zalecenia europejskie i amerykańskie mówią tak, że jeżeli mamy pacjenta z zaawansowanym niedrobnokomórkowym rakiem płuca, czy to płaskim nabłonkowym, czy niepłaskonabłonkowym, to widzicie Państwo tutaj przy ekspresji poniżej pięćdziesięciu procent jest kilka możliwości, a każda z tych możliwości to jest leczenie skojarzone chemioimmunoterapią. Jeżeli pacjent ma przeciwwskazania do immunoterapii, nadal standardem pozostaje chemioterapia. Mówiłam o tym doborze chorych. Bardzo istotnym czynnikiem, który bierzemy pod uwagę, który musimy brać pod uwagę, jest stopień sprawności pacjentów. To, co Państwo widzicie, to są krzywe przeżycia chorych leczonych immunoterapią, determinowane stopniem sprawności. I to jest oczywiste, jeżeli chorzy są w gorszej kondycji, to z immunoterapii nie odnoszą korzyści. Mamy nawet metaanalizę podsumowującą te wyniki. Te wyniki co prawda dotyczą chorych leczonych immunoterapią w drugiej linii leczenia, ale myślę, że również w podejściu do pierwszej linii, do leczenia skojarzonego, to jest bardzo mocny czynnik rokowniczy. W literaturze można również znaleźć kilka bardzo ciekawych indeksów prognostycznych. Proszę zobaczyć, one się opierają na takich prostych parametrach. Znowu mamy stopień sprawności, ilość palonych lat, obecnych przerzutów do wątroby, L D H i aktywność układu immunologicznego. I ten indeks rokowniczy oparty na tych pięciu parametrach bardzo jasno i prosto determinuje losy naszych pacjentów. Krótko mówiąc, im gorzej, tym gorzej. Jeżeli mamy pacjenta w gorszej kondycji, który ma bardzo zajęte wiele zmian przerzutowych w wątrobie z wysoką aktywnością L D H, on prawdopodobnie z immunoterapii czy też z immunochemioterapii nie odniesie korzyści. No i na koniec tej części dotyczącej raka niedrobnokomórkowego płuca, moim zdaniem bardzo ważna rzecz, być może nawet najważniejsza. Proszę zobaczyć, jak wysoki odsetek chorych, którzy byli leczeni w badaniach klinicznych, czyli to jest ta luksusowa populacja, nie kończą leczenia z powodu działań niepożądanych. Jedna trzecia. To jest coś, co musimy brać pod uwagę w momencie kwalifikacji do leczenia chorych. No i rak drobnokomórkowy. W Polsce rocznie około trzy tysiące nowych rozpoznań, w większości niestety w stopniu znacznego zaawansowania. W związku z tym wyniki dotychczas uzyskiwane nawet u pacjentów, u których mogliśmy myśleć o jakimś leczeniu radykalnym, chemioradioterapii, zdecydowanie niezachęcające. Rak drobnokomórkowy różni się od niedrobnokomórkowego nie tylko nazwą, ale różni się również tym, że bardzo często w momencie rozpoznania prezentuje się tak, to są bardzo rozległe zmiany zlokalizowane w klatce piersiowej, mnogie zmiany wtórne w wątrobie. Różni się też dynamiką. Tutaj widzicie Państwo tomografię mojej osobistej pacjentki. Pomiędzy tą tomografią a tą minęło sześć tygodni. Taka jest dynamika raka drobnokomórkowego płuca. Tak? Ta pacjentka tutaj była w znakomitej kondycji, tutaj przyjechała na wózku z nasiloną dusznością, bardzo szybko zginęła. Nie zda-, nie dało się już jej pomóc, to była chora już po leczeniu pierwszej linii. Tak wygląda rak drobnokomórkowy. Czy w związku z tym potrzebujemy skutecznych terapii? Oczywiście tak. Dotychczas Standard był następujący: cztery cykle chemioterapii opartej na pochodnych platyny, progresja, kolejna chemioterapia. O wyborze schematu decydował czas, jaki upłynął od zakończenia poprzedniej chemioterapii i potem już zwykle nic, leczenie objawowe, ewentualnie paliatywne napromienianie. Również u tych chorych rozważamy radioterapię profilaktyczną mózgowia, bo wiadomo, że to postępowanie redukuje ryzyko wystąpienia przerzutów do ośrodkowego układu nerwowego i również redukuje ryzyko zgonu z tym związanego, ale trzeba pamiętać, że napromienianie całego mózgowia to zaburzenia poznawcze, to pogorszenie jakości życia. No i oczywiście zawsze pozostaje pytanie, jak monitorować, jak obrazować tych chorych, aby mieć pewność, że uzyskaliśmy sukces terapeutyczny. No i dosłownie w ostatnich miesiącach opublikowano wyniki dwóch bliźniaczych badań, ale z dwoma różnymi lekami, choć należącymi do tej samej grupy. Badanie z atezolizumabem i z durvalumabem. One były skonstruowane prosto, mianowicie były tak skonstruowane, że chorzy dostawali cztery do sześciu cykli chemioterapii plus immunoterapię do czasu progresji. Podobne grupy pacjentów, mniej więcej dziesięć procent chorych przerzuty do mózgu, czterdzieści procent przerzuty do wątroby, większość chorych w stopniu sprawności E C O G jeden. No i jakie wyniki? Proszę zobaczyć, bo to jest bardzo ciekawe, to jest inna choroba niż rak niedrobnokomórkowy płuca. Czy dodanie immunoterapii poprawiło odsetki obiektywnych odpowiedzi na leczenie? Niespecjalnie. Dlaczego? Bo to jest wybitnie chemiowrażliwy nowotwór i widać, że jeśli chodzi o odsetek obiektywnych odpowiedzi, to w zasadzie tutaj chemioterapia świetnie sobie radzi, ta immunoterapia niewiele dodaje, chociaż trochę lepiej to wygląda w przypadku durwalumabu. Czy dodanie immunoterapii do chemioterapii wydłużyło czas wolny od progresji? Trochę tak. Ale jak Państwo zobaczycie, krzywe przeżycia bez progresji dopiero się zaczynają rozchodzić, mówiąc nieelegancko, po mniej więcej sześciu miesiącach i to jest obserwacja dla obydwu tych badań. E, troszeczkę więcej pacjentów przeżyło bez progresji u chorych, którzy otrzymywali durvalumab. I czy poprawiło czas przeżycia całkowitego? No tutaj tak, to jest jakby największy zysk i najlepsze obserwacje i w obydwu z tych badań większe tutaj różnice mamy w przypadku durwalumabu, ale dla atezolizumabu również to jest dwa miesiące, więc możemy powiedzieć, że to jest jakiś przełom i rzeczywiście to jest opcja dla naszych pacjentów, znaczy byłaby, bo oczywiście jak Państwo świetnie wiecie, żaden z tych leków nie jest refundowany i dostępny w Polsce, ale trzeba powiedzieć, że to jest pierwsza możliwość podania czegoś pacjentom z drobnokomórkowym rakiem płuca od, od zawsze chyba, od momentu, kiedy pokazała się chemioterapia, nie było nic nowego. No i w analizie podgrup można stwierdzić, że większość tych pacjentów, albo prawie wszyscy, odnosili korzyść z zastosowania immunoterapii. Są pewne różnice, dyskusje o tym, jaki cytostatyk stosować, czy cisplatynę, czy karboplatynę, o wartość tego leczenia u chorych z przerzutami do mózgu.
Jeśli chodzi o działania niepożądane, no to podobnie jedna trzecia pacjentów odniosła poważne działania niepożądane związane z terapią, ale zgonów obserwowano stosunkowo niewiele. I kiedy spojrzymy na aktualne rekomendacje i zalecenia leczenia drobnokomórkowego raka płuca, to te schematy skojarzone są na pierwszym miejscu. To jest coś, co, po co powinniśmy sięgać i to wydaje się, że rzeczywiście ma szansę poprawić rokowanie tym pacjentom. Natomiast kończąc i odpowiadając, czy też próbując odpowiedzieć na pytanie, chemioterapia w raku płuca jako samodzielne leczenie, czy w skojarzeniu z immunoterapią. Dwa zasadnicze pytania. Czy leczenie skojarzone jest bardziej skuteczne od chemioterapii? To myślę, że tutaj wątpliwości nie mamy. Zdecydowanie tak. I to zarówno w raku drobnokomórkowym płuca, jak i w niedrobnokomórkowym. Mamy już kilka badań klinicznych, może nawet więcej niż kilka. One wszystkie dokumentują, że większość pacjentów, którzy otrzymała to leczenie skojarzone, odnosi korzyść. Natomiast czy każdy pacjent może być zakwalifikowany do tego takiego leczenia? No zdecydowanie nie. Tak? I to nie chodzi tylko o brak dostępności do tych leków w Polsce, chociaż oczywiście gdyby one były, to moglibyśmy wtedy dywagować i zastanawiać się, kto odniesie większą korzyść, a kto nie. Natomiast chodzi właśnie o to, że musimy pamiętać o tym, że pacjenci z zaawansowanym rakiem płuca, nawet w pierwszej linii leczenia, to jest bardzo heterogenna populacja i szczególnie u chorych, którzy mają wiele tych negatywnych czynników rokowniczych, którzy są w gorszym stanie ogólnym, ta kwalifikacja musi być bardzo ostrożna, bo pamiętajmy, że mamy skuteczność, ale mamy też bezpieczeństwo i o obydwu tych elementach terapii musimy cały czas myśleć. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.